Pochodzący z epoki obsesji na punkcie rakiet i eksploracji kosmosu, Holden Hurricane z 1969 roku wyglądał mniej jak samochód, a bardziej jak moduł dowodzenia na kołach. Jego niesamowicie niska wysokość wymagałaby akrobatycznych umiejętności, gdyby nie pomysłowe rozwiązanie Holdena. Hydrauliczna kopuła otwierała się do góry jak mechaniczna muszla, a siedzenia wysuwały się i pochylały do przodu, niemal obejmując pasażera w futurystycznym geście. Bez przednich słupków przednia szyba z plexiglasu zapewniała pełną widoczność z przodu, a tył był uzupełniony kamerą cofania. Technologia, która dziś jest standardem, ale w tamtych czasach była czystą fantazją science fiction. Z silnikiem V8 umieszczonym centralnie, karoserią z włókna szklanego i cyfrowymi instrumentami, Hurricane był manifestem tego, jak może wyglądać przyszłość. Chociaż nigdy nie trafił na ulicę, pozostaje jednym z najśmielszych projektów stworzonych przez australijskiego producenta samochodów. Italdesign Aspid, zaprezentowany w 1988 roku, nie tylko zerwał z dotychczasowymi standardami, całkowicie zmienił koncepcję nadwozia samochodowego. Jego konwencjonalne drzwi pozostawałyby niezauważalne, gdyby nie zakrzywiony szklany dach, który łączył przednią szybę, boki i dach w jeden przezroczysty łuk. Element ten został wykonany przy użyciu technologii podwójnie zakrzywionego szkła, co stanowiło techniczne osiągnięcie zapewniające nieprzerwaną linię wzroku. Tak jakby samochód był uformowany z płynnej i jednocześnie solidnej bańki. Prawie całkowita przezroczystość tworzyła jasną, niemal eteryczną kabinę, przypominającą miejski statek kosmiczny. Była to odważna zapowiedź tego, jak design motoryzacyjny może połączyć rzeźbiarskie piękno z praktycznością. Aspid wyprzedził trendy, które dopiero kilkadziesiąt lat później zostały wykorzystane w samochodach o wysokich osiągach, udowadniając, że prawdziwa innowacyjność tkwi w szczegółach, które na nowo definiują nasz stosunek do maszyn. W 1954 roku Kaiser Darrin wprowadził koncepcję równie śmiałą, co niezwykłą. Drzwi ukryte w przednich błotnikach, wysuwające się na bok jak sekretne panele. Była to bezpośrednia odpowiedź na potrzebę łatwego dostępu bez naruszania estetycznej płynności samochodu, eleganckiego roadstera wykonanego z włókna szklanego. Ten wybór konstrukcyjny miał kluczowe znaczenie dla działania mechanizmu, wykorzystując lekkość i dostępną przestrzeń do ukrycia drzwi w czysty i zaskakujący sposób. Jednak innowacyjny urok miał swoją cenę. Szyny i przekładnie wymagały ciągłego czyszczenia.
Jeśli były brudne, drzwi zacinały się, zmuszając kierowców do pozostawienia ich otwartych lub, w skrajnych sytuacjach, do wspinania się na karoserię, aby wysiąść. Wyprodukowany w limitowanej serii, liczącej nieco ponad 400 egzemplarzy, Darin stał się symbolem powojennej amerykańskiej śmiałości, kiedy to projektanci samochodów flirtowali z eksperymentalną inżynierią w poszukiwaniu tożsamości i ekskluzywności. Na długo przed tym, jak Aston Martin Bulldog wyróżnił się podnoszonymi drzwiami, Lamborghini wyprzedził go modelem Marzal, prototypem z 1967 roku, który wyglądał bardziej jak eksperymentalna kapsuła na kołach. Największą atrakcją były drzwi w kształcie skrzydeł mewy, w większości wykonane z paneli szklanych, które pokrywały zarówno górną, jak i dolną część, zapewniając niemal całkowitą przejrzystość. Dolna szyba, sięgająca do wysokości nóg, pozwalała pasażerom obserwować asfalt bezpośrednio pod samochodem, a mechanizm otwierania eliminował ryzyko uszkodzenia podczas zbliżania się do krawężników. Odczucia były takie, jakby się znajdowało się w futurystycznej, poruszającej się witrynie. Drzwi były tak duże i rozległe, że pasażerowie tylnych siedzeń nie potrzebowali nawet okien. Szkło sięgało już całej długości kabiny. Marzal nie wszedł do seryjnej produkcji, ale jego śmiałość wyznaczyła kierunki i koncepcje, które dziesiątki lat później nadal inspirują Lamborghini i europejskie projektowanie samochodów. Lancia Stratos Zero, zaprezentowana w 1970 roku, była czymś więcej niż tylko ćwiczeniem stylistycznym. Była celowym zerwaniem z wszystkim, co rozumiano pod pojęciem samochodu. Zaprojektowana przez Marcello Gandiniego dla Bertone, jej ekstremalnie klinowy kształt wymagał równie radykalnych rozwiązań. Nie było tradycyjnych drzwi. Do pojazdu wchodziło się przez przednią szybę, która otwierała się do przodu jak klapa samolotu. Kierowca musiał dosłownie wślizgnąć się do kokpitu, który był niezwykle niski i otaczający, jakby wchodził do ziemskiej kapsuły kosmicznej. Karoseria prawie dotykała podłoża, mając mniej niż 85 cm wysokości, co sprawiało, że był on wizualnie szokujący i fizycznie niedostępny dla większości osób. Nie posiadał lusterek zewnętrznych, a do poszerzenia widoku bocznego wykorzystywano panele wewnętrzne. Dzięki agresywnej estetyce, braku ozdób i niemal obcej prezencji Stratos Zero nie wyglądał jak samochód przyszłości. Wyglądał jak wiadomość pochodząca bezpośrednio z przyszłości. Nazwanie systemu wejścia do Lorimo LS drzwiami nie oddaje pomysłowości jego konstrukcji. Zaprojektowany na początku lat 90., Prototyp całkowicie zrezygnował z bocznych drzwi na rzecz rozwiązania równie funkcjonalnego, co efektownego. Cały przód samochodu, łącznie z przednią szybą, otwierał się do przodu jak przegubowa kapsuła. Ta drastyczna decyzja nie miała charakteru wyłącznie estetycznego. Miała na celu maksymalizację aerodynamiki poprzez wyeliminowanie szczelin, które tradycyjnie powodują opór powietrza. Dzięki lekkiemu i wydajnemu silnikowi, turbodiesel LS obiecywał zużycie paliwa na poziomie nawet 333 mil na galon, co jest imponującym wynikiem nawet według dzisiejszych standardów. Wnętrze było proste i nastawione na racjonalne wykorzystanie przestrzeni, w tym tylne siedzenia skierowane do tyłu, dostępne tylko przez otwór w tylnej części nadwozia. Lorimo LS nie był tylko studium formy, był realną propozycją tego, jak wydajność, innowacyjność i radykalny design mogą współistnieć w zrównoważonej przyszłości. Myśląc o McLarenie F1, naturalnie zwraca uwagę jego ekstremalna konstrukcja, ale również drzwi zapisały się na kartach historii motoryzacji. Co ciekawe, inspiracją był skromny japoński samochód Toyota Serra. Gordon Murray, twórca F1, obserwował Serrę zaparkowaną na swojej codziennej trasie i zafascynował go system otwierania drzwi typu motylkowego, który oprócz podnoszenia drzwi usuwał również część dachu. Rozwiązywało to praktyczny problem – dostęp do środkowego siedzenia F1. Murray nie tylko przestudiował samochód, pożyczył go, zdemontował mechanizm i wraz z Bruce'em McIntoshem stworzył wersję dostosowaną do brytyjskiego supersamochodu. Rezultatem były eleganckie, funkcjonalne i efektowne wizualnie drzwi, które stały się symbolem technicznej wyrafinowania F1. Były one czymś więcej niż tylko stylistycznym detalem. Stanowiły idealne połączenie formy i funkcji, udowadniając, że nawet największe ikony powstają dzięki obserwacji najbardziej nieoczekiwanych szczegółów. Mówiąc o nietypowych drzwiach i nie wspominając o Mercedesie-Benz 300 SL, popełnilibyśmy zbrodnię przeciwko historii motoryzacji. Wprowadzony na rynek w 1954 roku, legendarny coupé z drzwiami skrzydłowymi nie przyjął tego kształtu ze względów estetycznych, ale ze względu na wymagania konstrukcyjne. Jego lekka i wyrafinowana rurowa rama podnosiła boki tak wysoko, że uniemożliwiała zastosowanie konwencjonalnych drzwi. Rozwiązanie było proste i genialne. Drzwi otwierające się do góry, jak skrzydła gotowe do lotu. Efekt był nie tylko funkcjonalny, ale i kultowy. Oprócz drzwi, model 300 SL jako pierwszy w samochodach seryjnej produkcji tej marki otrzymał układ bezpośredniego wtrysku paliwa, zapewniający niezwykłe osiągi.
Z prędkością maksymalną wynoszącą prawie 265 km na godzinę był przełomowym modelem. 300 SL nie tylko przekroczył granice ówczesnej inżynierii, stał się ruchomą rzeźbą, na zawsze kojarzoną z niemiecką perfekcją techniczną. XM Turnpike Cruiser, stworzony w 1956 roku, był kapsułą czasu zaprojektowaną z myślą o przyszłości. Opracowany przez firmę Ghia na bazie Forda F-250, ten prototyp nie oszczędzał na ekscentryczności i technologii. Jego najbardziej charakterystycznym elementem były przezroczyste panele na dachu w kształcie skrzydeł motyla, które podnosiły się automatycznie po otwarciu drzwi. Widok z góry przypominał podzielony dach T-top, wyprzedzając trendy, które stały się powszechne dopiero kilkadziesiąt lat później. Ponadto dach był chowany i składał się do bagażnika. Jakby tego było mało, czujniki wykrywały deszcz i uruchamiały automatyczne zamknięcie. Rzadkość nawet w dzisiejszych samochodach. Pomalowany na kolor khaki z perłowym efektem, Turnpike kosztował około 80 tysięcy dolarów i był wystawiany na salonach w całym kraju, transportowany na specjalnie skonstruowanej szklanej przyczepie. Był to jeżdżący pomnik epoki, w której przyszłość wydawała się być tuż za rogiem, w zasięgu ręki kierowcy. Safari Car, zaprojektowany w 1969 roku, wyglądał jak połączenie wojskowego pojazdu użytkowego i luksusowego namiotu, stworzonego z myślą o przygodach na afrykańskiej sawannie. Stworzony przez wynalazcę Bruce'a Baldwina Moore'a, pojazd wykorzystywał solidną podstawę International Travelall z napędem na cztery koła i silnikiem V8 o pojemności 6,3 litra w połączeniu z automatyczną skrzynią biegów. Co go wyróżniało? Duże przesuwane tylne drzwi, zaprojektowane specjalnie w celu ułatwienia strzelania podczas jazdy. Wygląd również był imponujący. Cała karoseria była wyściełana pianką poliuretanową i pokryta czarną skórą naugahyde, co nadawało jej wyściełany i wytrzymały wygląd. Wnętrze oferowało trzy przednie siedzenia, schowki na broń i tylną kanapę, którą można było przekształcić w łóżko. Wyprodukowano tylko trzy egzemplarze, z których dwa nadal istnieją. Nigdy nie weszło do seryjnej produkcji, ale do dziś Safari Car pozostaje fascynującą anomalią, dzikim luksusem stworzonym z myślą o nieznanym. Alfa Romeo Carabo, zaprezentowana w 1968 roku, była czymś więcej niż tylko samochodem koncepcyjnym. Była przełomowym momentem w historii motoryzacji. W erze łagodnych krzywizn i konwencjonalnych linii Carabo pojawiła się jak szmaragdowy nóż, przełamując dotychczasowe standardy estetyczne.
Stworzony przez Marcello Gandini w firmie Bertone, był pierwszym samochodem z drzwiami nożycowymi, które otwierały się pionowo zamiast na boki, tworząc niespotykaną dotąd mechaniczną choreografię. System ten był nie tylko efektowny wizualnie, ale także rozwiązywał praktyczne problemy w ciasnych garażach. Wpływ Carabo był natychmiastowy i trwały, służąc jako podstawa dla kultowego Lamborghini Countach i kształtując całą generację kanciastych supersamochodów. Pomalowany na iryzujący zielony kolor z pomarańczowymi detalami, przywoływał obraz metalowego chrząszcza gotowego do ataku. Dzięki silnikowi V8 umieszczonemu centralnie z tyłu, łączył w sobie osiągi i prowokacyjny wygląd. Carabo nie był tylko futurystyczny, był przyszłością ucieleśnioną w metalu. Alfa Romeo 33 Stradale, wprowadzona na rynek w 1967 roku, jest często wymieniana jako jeden z najpiękniejszych samochodów, jakie kiedykolwiek zbudowano. Wywodzący się bezpośrednio z prototypu wyścigowego Tipo 33, został dostosowany do jazdy po drogach publicznych w niezwykle limitowanej produkcji, liczącej zaledwie 18 egzemplarzy. Dzięki lekkiej, aluminiowej konstrukcji ważył zaledwie 700 kg i był napędzany dwulitrowym silnikiem V8 zamontowanym z tyłu pośrodku, zapewniającym imponujące osiągi jak na tamte czasy. Jednak prawdziwą atrakcją były drzwi. Zawiasowe, otwierane do góry i do przodu, odsłaniały nieoczekiwanie szerokie i eleganckie wejście. Po zamknięciu tworzyły iluzję podzielonego dachu, podkreślając płynność linii. Owalne reflektory, zintegrowane z łagodnymi krzywiznami nadwozia, nadawały samochodowi organiczny, niemal żywy wygląd. 33 Stradale nie był tylko samochodem sportowym. Był funkcjonalną rzeźbą, w której każda linia służyła zarówno aerodynamice, jak i sztuce na kołach. Aston Martin Bulldog, zaprojektowany w 1979 roku, wyglądał bardziej jak artefakt technologiczny niż konwencjonalny samochód. Mając zaledwie metr i 3 centymetry wysokości, jego obecność na ulicach była niemal surrealistyczna. Największe wrażenie robiły ogromne drzwi skrzydłowe, uruchamiane za pomocą elektrohydraulicznego systemu, który podnosił nie tylko dach, ale także część bocznej podłogi, tworząc niemal teatralną przestrzeń. Mechanizm ten powodował, że całkowita wysokość pojazdu praktycznie podwajała się po otwarciu drzwi. Zaprojektowany, aby przekroczyć prędkość 320 km na godzinę, Bulldog spełnił tę obietnicę dopiero w 2023 roku, osiągając imponujące 331 km na godzinę.
Jego silnik V8 Biturbo o pojemności 5,3 litra dostarczał surową moc w futurystycznej karoserii. Bulldog był czymś więcej niż tylko ćwiczeniem inżynieryjnym. Był stylistyczną prowokacją, która dowiodła, że Aston Martin może być również radykalny, wyzywający i absolutnie wyjątkowy. Bertone Ramarro, zaprezentowany w 1984 roku, był prawdziwym ćwiczeniem kreatywnej śmiałości z włoskim akcentem na klasycznym amerykańskim modelu. Wykorzystując podwozie Corvette C4, zaproponowano radykalne rozwiązanie: przeprojektowanie samochodu w futurystycznym stylu, zachowując jego sportowy charakter. Najbardziej charakterystycznym rozwiązaniem były drzwi, które zamiast otwierać się na boki, przesuwały się do przodu nad przednimi błotnikami, tworząc niezwykły otwór, który wyglądał jak z filmu science fiction. Ponadto Bertone przeniósł chłodnicę i klimatyzację do tyłu, poprawiając wyważenie całości i zwalniając miejsce na jeszcze bardziej zwężony przód. Dzięki płaskiemu wyglądowi, agresywnym liniom i imponującej prezencji Ramarro zadebiutował podczas Igrzysk Olimpijskich w Los Angeles i pojawił się na największych międzynarodowych salonach, zdobywając nagrodę Car Design Award w 1985 roku. Nie był to tylko Corvette w galowej odsłonie. Była to europejska wizja przyszłości amerykańskiej motoryzacji. BMW Z1, wprowadzone na rynek pod koniec lat 80., stanowiło prawdziwe zerwanie z wszystkim, co wiadomo było o drzwiach samochodowych. Zamiast otwierać się na bok lub do góry, drzwi Z1 przesuwały się w dół, znikając w bocznych osłonach samochodu, jak za dotknięciem czarodziejskiej różdżki. Napędzane paskami zębatymi połączonymi z systemem szyn, drzwi i szyby opadały synchronicznie, odsłaniając niską przestrzeń, przez którą można było przejść nawet podczas jazdy. Wyczyn ten był możliwy tylko dzięki zastosowaniu termoplastycznych paneli i innowacyjnego rurowego podwozia, które zapewniały sztywność i lekkość konstrukcji. Z1 był produkowany w limitowanej serii i szybko stał się obiektem pożądania kolekcjonerów i entuzjastów. Jazda z opuszczonymi drzwiami była nie tylko fajna, ale wręcz zalecana, co sprawiało, że doświadczenie to było wyjątkowe i pobudzające zmysły. Z1 był czymś więcej niż roadsterem. Był manifestem tego, jak design może w inteligentny i stylowy sposób rzucać wyzwanie konwencjom. Cadillac Cyclone, opracowany pod koniec lat 50., jest jednym z najbardziej charakterystycznych przykładów technologicznego optymizmu, który kierował projektowaniem samochodów w Stanach Zjednoczonych.
Dzięki przezroczystemu dachowi przypominającemu kabinę samolotu odrzutowego. Samochód ten zachwycał zarówno estetyką, jak i pomysłowymi rozwiązaniami. Jego elektrycznie sterowane przesuwane drzwi podnosiły przezroczyste panele w kształcie skrzydeł motyla, tworząc szerokie i futurystyczne otwarcie. Składany dach przechowywany w bagażniku był wyposażony w czujniki deszczu, które zapewniały automatyczne zamknięcie w przypadku niestabilnej pogody. Jakby tego było mało, powierzchnia szklana została pokryta warstwą naparowanego srebra, aby blokować promieniowanie ultrafioletowe. Bardzo zaawansowana technologia jak na tamte czasy. Wyceniany wówczas na około 80 tysięcy dolarów, Cyclone był odważnym projektem, który wyprzedził trendy i technologie, które stały się dostępne dopiero wiele dziesięcioleci później. Ferrari 512S Modulo, zaprezentowane w 1970 roku, było niemal obcym pojazdem na kołach, stworzonym przez legendarną firmę Pininfarina. Dzięki radykalnemu klinowemu profilowi i ekstremalnym poziomym liniom, Modulo eliminowało wszelkie ślady konwencjonalności, łącznie z drzwiami. Dostęp do kabiny zapewniała przesuwana do przodu szklana kapsuła, obejmująca przednią szybę i część dachu, umożliwiająca wejście do wnętrza niczym do statku kosmicznego. To odważne rozwiązanie pozwalało zachować całkowicie czysty profil samochodu, podkreślając jego futurystyczny i niemal statyczny wygląd. Pod karoserią krył się 5-litrowy silnik FUM 12 o mocy 550 koni mechanicznych, pochodzący z modelu wyścigowego Ferrari 512S, który jednak nigdy nie został uruchomiony. Kilkadziesiąt lat później producent James Glickenhaus odrestaurował prototyp i uruchomił go pomimo pożaru w 2019 roku. Modulo pozostaje dziełem sztuki motoryzacyjnej, zrodzonym z przesady, marzeń i najczystszej włoskiej wyobraźni. Firebird III, zaprezentowany przez General Motors w 1958 roku, był wizją przyszłości widzianą oczami ery odrzutowców. Dzięki konstrukcji z dziewięcioma skrzydłami, niezależnymi szklanymi kopułami dla kierowcy i pasażera oraz lekkim nadwoziem z włókna szklanego, model ten wydawał się bardziej przystosowany do lotu niż do poruszania się po drogach. Drzwi były osobnym widowiskiem. Podnosiły się do przodu, odsłaniając indywidualne kabiny przypominające kokpity naddźwiękowych myśliwców. Szklane panele łączyły się z karoserią, tworząc niemal płynną ciągłość wizualną. W miejscu kierownicy znajdował się centralny joystick sterujący wszystkimi funkcjami, przenosząc kierowcę w zupełnie nowy świat jazdy.
Silnik, turbina gazowa GT 305 Whirlfire, był lżejszy i bardziej wydajny niż jego poprzednicy. Nigdy nie przeznaczony do produkcji, Firebird III był manifestem GM, pokazującym przyszłość, w której samochód stał się naturalnym przedłużeniem inżynierii lotniczej. Ford GT40, prawdziwy potwór torów wyścigowych lat 60., ukrywał swoją genialność w drobnych szczegółach, które miały ogromne znaczenie. Na pierwszy rzut oka jego drzwi mogły wydawać się tradycyjne, ale przy bliższym przyjrzeniu się można było dostrzec coś wyjątkowego. Sięgały one aż do dachu. Rozwiązanie to, dalekie od czysto estetycznego, miało charakter zasadniczy. Przy całkowitej wysokości zaledwie 102 cm wejście do GT40 było fizycznym wyzwaniem, zwłaszcza w kasku. Wycięcie w dachu ułatwiało kierowcom wsiadanie i wysiadanie, oszczędzając cenne sekundy podczas zmian kierowców w długich wyścigach, takich jak Le Mans. Ten techniczny szczegół stał się charakterystycznym elementem wizualnym, podkreślającym agresywną i obniżoną sylwetkę modelu. Dzięki silnikom V8 o mocy przekraczającej 400 koni mechanicznych GT40 dominował w Le Mans przez 4 lata z rzędu, detronizując Ferrari i zapisując się w historii. Proste, ale pomysłowe drzwi były fundamentalnym elementem technicznego i symbolicznego triumfu amerykańskiej inżynierii w Europie. Graham Type 97 Sharknose, wprowadzony na rynek w 1938 roku, był samochodem, który emanował wizualną śmiałością i techniczną przewagą nad swoją epoką. Jego płynna konstrukcja z przednią częścią w kształcie nosa rekina wyprzedzała estetykę lat 40., ale prawdziwą różnicę stanowiły drzwi. Zamontowane z tyłu na wahadłowych zawiasach tak zwane samobójcze drzwi pozostawały równoległe do karoserii po otwarciu, zapewniając łatwy dostęp bez zakłócania płynności linii zewnętrznych. W wersjach kabrioletowych stworzonych przez mistrza rzemiosła Jacques'a Saoutchika w Paryżu okna były podzielone na dwie niezależne sekcje. Większa część opadała jako pierwsza, a następnie mała trójkątna przednia szyba. Jednak system ten działał tylko przy całkowicie zamkniętych drzwiach, co sprawiało, że obsługa była dość ograniczona. Obecnie znane są tylko dwa egzemplarze, a jeden z nich został sprzedany na aukcji za około 700 tysięcy euro w 2017 roku. Żywa relikwia motoryzacyjnej śmiałości okresu przedwojennego.